Bęc, witam, witam. Witam, witam, widzowie fani. Już właśnie wyszedłem z pracy, widzowie fani. Teraz się kieruję do domu, a wy możecie już zamawiać sobie pozdrowienia, życzenia. To możecie już, już od teraz zamawiać. Ja za dwadzieścia minut już będę w domu, zjem obiad, siadam i ogarniam wam pozdrowienia. To tak jak mówię. Tak było wczoraj. Zjem obiad i siadam i robię wam pozdrowienie, które zamówiliście i zamawiacie. Zapraszam widzowie fani na to, na zamówienia, a ja będę wam realiz-, realizował od razu, jak wyślijcie mi screena, potwierdzenie, od razu dostajecie. Pozdrawiam na kanale. Yy, tak jak mówię, urodzinowe wysłałem na free. Widzowie fani, żebyście wiedzieli. No i widzimy się nie za, za parę minut na pozdrowienia. Widzowie fani. Dlatego już możecie już teraz zamawiać sobie pozdrowienia, życzenia. Ceniki wiecie jakie są. Powtarzać już wam nie będę. No i już możecie od teraz zamawiać. Trzymajcie się, widzimy się na pozdrowienia. Bye bye.